Dzień dobry jeszcze raz. Witam Państwa bardzo serdecznie w Galerii Amfilada Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie podczas wyjątkowego wieczoru jubileuszowego dwóch znakomitych artystów wywodzących się z Klubu Plastyka Amatora Sąsiedzi oraz ze Związku Plastyków Warmii i Mazur, pani Lidii Sawczuk oraz pana Tadeusza Czaplińskiego. Bardzo serdecznie chciałabym powitać szanownych jubilatów. Witam bardzo serdecznie panią Lidię, pana Tadeusza. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych gości, przyjaciół, rodzinę, panie prezeski obu stowarzyszeń. Dzisiejszy wieczór jest taką okazją do uczczenia dorobku artystycznego tych artystów oraz do złożenia hołdów dla ich dokonań, dla ich zasług, które wnieśli w kulturę polską. Oboje państwo są osobami bardzo zasłużonymi, zarówno dla kraju, jak również dla tutaj naszego regionu Warmii i Mazur. Oboje państwo zostali uhonorowani tytułem zasłużony dla Warmii i Mazur. Pan Tadeusz ma jeszcze na swoim koncie wiele innych tytułów, takich jak zasłużony działacz kultury, Złoty Krzyż Zasługi, tam jeszcze jakie były, Związku Polskiej Piłki Nożnej, tak, zasłużony obywatel Olsztyna. Pani Lidia oprócz zasłużonego działacza dla Warmii i Mazur również działa dla ruchu spółdzielczego, także są to osoby wiele razy nagradzane, honorowane na wielu wystawach, przeglądach artystycznych w Polsce. Także jest to taka wystawa podsumowująca ich całokształt pracy twórczej. W tym roku obchodzimy 90. urodziny pana Tadeusza Czaplińskiego oraz 50. rocznicę artystyczną, tak, pracy twórczej. Pani Lidia Sawczuk będzie niedługo obchodziła 35-lecie swojej pracy twórczej, także również bardzo gratulujemy. Są to artyści, którzy pomimo swojego wieku cały czas są aktywni, cały czas tworzą, cały czas wykazują zainteresowanie sztuką, którzy cały czas propagują kulturę tutaj naszą regionalną, kulturę polską, szerzą kulturę w regionie. Także jesteśmy Państwu za to bardzo wdzięczni. Dla Miejskiego Ośrodka Kultury jest to duży zaszczyt, mogąc współpracować z takimi osobami, które są wielokrotnie nagradzane, doceniane, które mają tyle tytułów, zasłużenia. Także no, bardzo, bardzo Państwu gratulujemy tych wszystkich dokonań i chciałabym Państwa uhonorować kwiatkami. Najpierw może Panią Lidię. Tutaj mam nagrody dla Państwa. Pani Lidio, Zapraszam Pani. Pozwolę sobie odczytać list gratulacyjny dla pani Lidii Sawczuk od pana dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury, pana Bogdana Kacprzaka. Szanowna jubilatka Lidia Sawczuk, z okazji jubileuszu pani twórczości artystycznej pragnę złożyć wyrazy najszczerszego uznania dla pani dokonań dla kultury polskiej oraz głębokiego szacunku dla pani talentu i wytrwałości w dążeniu do artystycznego sukcesu. Życzę niegasnącego entuzjazmu, wielu dalszych lat inspirującej pracy twórczej oraz satysfakcji z realizacji kolejnych wartościowych przedsięwzięć artystycznych. Dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Bogdan Kacprzak. Bardzo gratulujemy. Dla pani jeszcze koszyk. Bardzo proszę. Ja tak od siebie jeszcze chciałam dodać, że pani jest bardzo taką serdeczną, bardzo miłą osobą, autorką prac, które możemy podziwiać w dwóch pierwszych salach Galerii Amfilada, przepięknych pejzaży, przepięknych krajobrazów, artystką, która cały czas się rozwija, od wielu lat doskonali swoje techniki malarskie, uczyła się u wybitnych tutaj, polskich artystów, takich jak Aleksander Wydorski, także to wszystko procentuje i można te prace podziwiać w dwóch pierwszych salach, także bardzo, bardzo pani serdecznie gratulujemy. Pani Lidio, jeszcze uścisnę pani dłoń, dziękujemy ślicznie. To teraz przejdę do pana Tadeusza. Pan Tadeusz jest osobą również przemiłą. Ja się nie spodziewałam, że to jest osoba tak otwarta, tak serdeczna, nadążająca również za duchem czasu, tak postępująca. Pan Tadeusz ma swojego laptopa, ma swoją drukarkę, także nowe techniki nie są dla niego obce. Cały czas się doskonali, cały czas tworzy i zaraża tą swoją artystyczną duszą również swoją rodzinę. W jego rodzinie możemy zobaczyć również artystów, którzy też tworzą prace plastyczne, jak również artystów muzyków. Także cały czas ta dusza artystyczna jest tutaj obecna i myślę, że to jest duża zasługa pana Tadeusza. Bardzo gratulujemy panu tych dokonań wszystkich. 50-lecie pracy plastycznej jest naprawdę dużym przedsięwzięciem, dużym osiągnięciem dla pana i gratulujemy panu tych 90. okrągłych, pięknych urodzin. Również na pana ręce chciałabym złożyć gratulacje.
Od pana dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury, może też pozwolę sobie przeczytać. Szanowny jubilat Tadeusz Czapliński, z okazji jubileuszu pana twórczości artystycznej pragnę złożyć wyrazy najszczerszego uznania dla pana dokonań, dla polskiej kultury oraz głębokiego szacunku dla pana talentu i wytrwałości w dążeniu do artystycznego sukcesu. Życzę niegasnącego entuzjazmu, wielu dalszych lat inspirującej pracy twórczej oraz satysfakcji z realizacji kolejnych wartościowych przedsięwzięć artystycznych. Dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Bogdan Kacprzak. Bardzo gratuluję. Bardzo Dziękuję dla pana kwiatki. Dziękuję bardzo. Poproszę tak, na środek tutaj do nas pani prezes, panią Elżbietę Suchowiecką z Klubu Plastyka Amatora Sąsiedzi oraz panią Emilię Piasecką ze Związku Plastyków Warmii i Mazur. Zapraszam. Może panią Elę najpierw pierwszą proszę.
Chciałabym zabrać głos w imieniu koleżanek i kolegów z klubu Plastyka Amatora Sąsiedzi, których członkiem właśnie jest pan Tadeusz oraz pani Lidia, są członkami naszego klubu. Witam Państwa bardzo wszystkich serdecznie. Pomimo tej takiej paskudnej psiej pogody, tak licznie Państwo dotarliście, tak jak widzę, że tak dużo znajomych twarzy, czyli przyjaciele po prostu. <laughs> I to bardzo cieszy. Pan Tadeusz jest członkiem klubu Plastyka Amatora Sąsiedzi od 79 roku. Można powiedzieć, że jest ojcem założycielem, bo był w tej grupie inicjatywnej, która tworzyła klub, tam była grupa kilkuosobowa, ale pan Tadeusz właśnie tam się tak mocno zaznaczył. Przyjechał do nas z Polski Centralnej na prowincję, ale w naszym przekonaniu chyba tak, tam jest prowincja, tu jest, a tu jest centrum, prawda? I się cieszymy, że przyjechał tu do nas i tutaj z nami jest, tworzy. Widać, że pokochał Olsztyn bardzo, bo to świadczą o tym i prace, które tak tworzy, właśnie pisze piękne prace, a tutaj nasza kamienica jest, tu gdzie jesteśmy. Także to widać, że pan Tadeusz bardzo Olsztyn kocha i tworząc właśnie czerpie tutaj właśnie stąd siłę i właśnie inspirację. No i rzeźby. I rzeźby. Niewielu jest artystów w Olsztynie, którzy rzeźbią tak piękne prace i właśnie w ten sposób jak pan Tadeusz. Przepiękne te rzeźby są. Ja tu przygotowałam sobie ściągę, ale <laughs> dużo patyki, tak. Także pan Tadeusz miał już liczne wystawy w naszym klubie, indywidualne i zbiorowe. I tutaj już, jak pani Marzenka mówiła, wystawy miał i krajowe, i zagraniczne, liczne nagrody, uhonorowany bardzo różnymi odznaczeniami, Bardzo się cieszymy, że jest członkiem naszego klubu i mam nadzieję, że tak będzie zawsze. A i wszystkiego dobrego życzymy z okazji urodzin, bo pan Tadeusz w tym roku obchodzi 90. urodziny, takie okrągłe, więc gratulujemy i sukcesów i życzymy zdrowia od wszelkiej pomyślności. Panie Tadeuszu, i z okazji urodzin jeszcze prezent. <laughs> Proszę przyjąć. Trochę ciężki, to może odstawię.
Pani Emilio, tak mogę już przekazać?
Tak, tak, bardzo proszę.
Pani Emilkę poprosimy.
Ja może skorzystając z okazji, że pan jako pierwszy wystąpił tu honorowo w tym momencie, od Związku Plastyków Wernisażu z serdecznymi życzeniami jak najdłuższego zdrowia, jak najdłużej pracy twórczej i trzymaj się chłopie. Witam Państwa. Mimo pogody, tak jak już koleżanka powiedziała, ja jestem prezesem Związku Plastyków Wernisażu w Olsztynie. Nasza koleżanka Lidka do związku należy od samego początku, czyli od 1995 roku. Cóż, przeurocza, przesympatyczna, a jak maluje, niech ją diabli. Chciałabym tak, ale nie nadążam za nią. Mimo że ćwiczyłam pod jej okiem i to, co umiem, to głównie początki u niej robiłam, ale to trzeba mieć to coś, a ona to coś ma. Ja zawsze mówiłam, że ona te obrazy czaruje, że jest po prostu czarownicą, jak maluje. Trochę pędzlem, głównie palcami. Wiecie? Jak się na to patrzy, człowiek tam szczena opada. <laughs> Lidia nie tylko miała, no nie wiem, dziesiątki, nie wiem, że setki, bo to ona raczej prowadzi buchalterię, jeżeli chodzi o jej wystawy indywidualne, bo zbiorowych to już nikt chyba nie liczy. Osiągnięcia ma przeolbrzymie. Z tego, co ja wiem, a znam ją od kilkunastu lat, to ja nawet nie umiem, może ona by te wszystkie swoje super ważne wystawy wymieniła. Ja Mnie utkwiło w pamięci to, że ona aż do śmierci profesora Zina utrzymywała z nim osobisty, indywidualny kontakt, że ona się z nim spotykała na plenerach pod Krakowem, bo tam jeździła, tam ją zauważył, tam z nią rozmawiał, tam ją kierował. I mówię, do jego śmierci utrzymywali kontakty. Mało tego, profesor Zin, naszej koleżance, w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie zorganizował indywidualną wystawę. Miała tam swoją wystawę, także docenił jej talent. Natomiast różnych innych miejsc, czy jak Nowy Sącz, czy w Katowicach, ja nie potrafię tego wszystkiego opisać dokładnie, bo poza tym zawsze mi mówiono, że dobre przemowy to są krótkie przemowy. Nie? Ja nie chcę umniejszać Lidce. Ona tu stoi też zdenerwowana. Ja się też denerwuję, bo ja bym chciała dużo, a moja wiedza może nie jest aż tak super, żeby to wszystko opisać. W każdym razie jest super człowiekiem. W ostatnich latach za to bardzo dużo działa społecznie. Jeździłyśmy przez 5 lat do Morąga, pod Morąg właściwie, do ośrodka szkolno-wychowawczego, gdzie ona ćwiczyła zajęcia plastyczne, malarskie z dziećmi upośledzonymi umysłowo, bo ten ośrodek właśnie takie dzieci zbiera z całego województwa i okolic. Co jeszcze? Od 15 lat prowadzi zajęcia absolutnie społecznie, w kole takim plastyków, amatorów Werniks. Uczy, ja tam pierwsze kroki też swego czasu robiłam, uczy dziewczyny malować, mają zajęcia, mogą zawsze skorzystać z mądrych rad doświadczonej koleżanki. A ona 15 lat już tak na te zajęcia, dryp, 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 zdrowie czasami szwankuje, ja dzwonię, to narzeka, ale we wtorek czy w środę na zajęcia drepcze. Także tak, żeby się kawy napić, to się tak nazywa. <laughs> Także dziewczyna jest super. Wszystkiego, co mogę o niej powiedzieć, to same superlatywy. Lidziu, dziękujemy Ci bardzo. Prosimy o jeszcze.
Jeszcze pani Ela.
Ja jeszcze zagapiłam się, bo mogłabym to samo mówić co Emilia, ale nie chciałam tutaj tak za bardzo zabierać głosu, bo żeby to nie było, żeby się nie powtarzać, ale chciałam powiedzieć tylko jedną informację, że Lidka jest również członkiem klubu, tak, Plastyk Amatora Sąsiedzi od 87, tak, 6. Tak, także jest rozrywana po prostu w różnych działa po prostu tutaj klubach. Tobie również wszystkiego dobrego. Pięknej wystawy.